Dzień dobry, witam w kolejnym wydaniu XDmości, a w dzisiejszym odcinku zobaczymy, jak media zareagowały na wspaniały wynik Rafała Trzaskowskiego, który no nie był wspaniały.
Idziemy po zwycięstwo, mówi Rafał Trzaskowski podczas wieczoru wyborczego po obejrzeniu wyników. A dziś już zaczyna ten marsz, częstując drożdżówkami w Kielcach.
Przed nami piękne dwa tygodnie, gdzie nagle zmienia się oblicze polityków. Nagle zmieniają swoje poglądy, żeby przypodobać się e, wyborcom innych kandydatów. Rafał Trzaskowski już dzisiaj zapowiedział, puścił oko do wyborców pani Magdaleny Biejat, że on jest za tymi związkami partnerskimi, że chciałby zliberalizować aborcję, tylko moim zdaniem jest to błąd, bo wyborcy pani Magdaleny Biejat i tak by na niego e, zagłosowali. A przez takie gadanie zniechęci tych wyborców bardziej prawicowych, którzy może by się zastanawiali nad jego kandydaturą, ale po takich słowach raczej e, go nie poprą. Zresztą pani Magdalena Biejat, jak i Szymon Hołownia od razu zamiast wykorzystać swoje poparcie, kilkuprocentowe, ale kilkuprocentowe jednak mają e, jakichś wyborców za sobą i domagać się Rafał, e, od Rafała Trzaskowskiego, ty Po, zarekomenduję swoim wyborcom, żeby na ciebie zagłosowali, ale wymagam od ciebie tego. I właśnie tu ważna sprawa. Od Szymona Hołowni byłyby te telefony, od Magdaleny Biejat były te związki partnerskie, ale nie, oni poddali się bez walki i od razu idźcie, zagłosujcie na Rafała, niech wygra nasza uśmiechnięta Polska. I z drugiej strony dzisiaj Sławomir Mentzen zapowiedział, że To, to nie brzmiało jak poparcie, tylko że zaprosi, zaprosił już kandydata jednej i drugiej strony do siebie na kanał, e, że nagra rozmowę i kandydat, który ubiega się o poparcie wyborców Sławomira Mentzena, powinien podpisać deklarację tam, że nie podwyższy podatków i tam różne inne, możecie to przeczytać. I tutaj pokazuje, że nie odda od razu poparcia, musicie o mojego wyborcę zawalczyć, tylko jak to fajnie Adrian Zandberg powiedział, wyborca to nie jest puchar przychodni, który można przekazywać, to i tak sam wyborca zdecyduje, ale na pewno jeżeli Karol Nawrocki pójdzie do Mentzena i tam nieźle wypadnie, podpisze tą deklarację, to na pewno zwiększy swoje szanse na wygranie w drugiej turze. Tak jak już mówiłem o Adrianie Zandbergu, Adrian Zandberg powiedział, że nikogo nie poprze w drugiej turze. Odnosząc się też do zaproszenia Mentzena, jeden z moich widzów, na pewno on będzie wiedział który, i tak samo jak wy oglądaliście streama, to od razu powiedział, że Mentzen powinien zaprosić dwóch kandydatów do siebie na kanał i właśnie coś takiego zrobić. Nie wiem, czy to było wcześniej zaplanowane przez Mentzena, czy Ta osoba może jeszcze wysłała do Mentzena e, taki pomysł. Grzegorz Braun zrobił podobnie jak Sławomir Mentzen, wystosował swoje oczekiwania. Jeżeli jakiś kandydat chce poparcia Grzegorza Brauna, no to musi e, sprzeciwić się wysyłaniu polskich żołnierzy na Ukrainę, sprzeciw wobec Zielonego Ładu i tak dalej. No ogółem program Brauna. I tutaj też jest parę punktów procentowych do ugrania przez jednego, jak i drugiego kandydata, chociaż nie wyobrażam sobie, żeby kandydat, żeby wyborca Grzegorza Brauna zagłosował na Rafała Trzaskowskiego.
Jak zawalczy o dodatkowe głosy w drugiej turze? Chcę rozmawiać ze wszystkimi, przede wszystkim z młodymi, bo bardzo wielu młodych zagłosowało na Mentzena.
I Rafał Trzaskowski już jutro. Wiecie co, kochani? Ja jestem za tymi niskimi, prostymi podatkami. Przecież ja jestem liberałem. My będziemy w tej, sejm, w tej kadencji Sejmu obniżać podatki, tylko wiecie, e, bardzo mało mieliśmy czasu, wiecie, sto dni już minęło bardzo e, dawno, trochę nam e, to nie wyszło, ale nie mieliśmy własnego prezydenta. Jak będziemy mieli własnego prezydenta, to teraz już na pewno zrealizujemy swój program.
Z rządowej koalicji pełne i bezwarunkowe wsparcie ma na razie tylko od Szymona Hołowni i Trzeciej Drogi. Katarzyna Kolenda-Zaleska.
To jest biało-czerwona. Dla nas rzecz święta. I wszyscy się zmieścimy pod biało-czerwoną.
Radość na wieczorze wyborczym Rafała Trzaskowskiego nie była przedwczesna.
No czy ja wiem, uśmiech Rafała Trzaskowskiego nie jest jakiś taki szczery i wszystkie sondaże dawały mu taką wielką przewagę. Rafał Trzaskowski chyba sam w nie uwierzył, a tutaj jest mała różnica, jeżeli się sumuje wyborców prawicowych i wyborców lewicowych. Znaczy to trochę uogólnienie, no ale no to Karol Nawrocki ma wyraźną przewagę.
P K W potwierdziła jego zwycięstwo w pierwszej turze wyborów.
Przed nami ostatnia prosta. I zwyciężymy. Będę niezależnym prezydentem, będę waszym prezydentem.
Zwycięstwo jest bezsporne, ale nie można mówić o triumfalnym pokonaniu konkurenta.
Spodziewam się tego dokładnie spodziewali. Mówiliśmy od samego początku, że ta różnica będzie niewielka.
Śledzę tą kampanię od początku. Wy też oglądając te filmy i żaden polityk Platformy Obywatelskiej nie powiedział, że różnica będzie mała. Ba, wszyscy politycy Platformy Obywatelskiej zawsze udostępniali sondaże, gdzie Rafał Trzaskowski miał astronomiczną przewagę dziesięciu punktów procentowych. A ja dziękuję sponsorom dzisiejszego odcinka, których aktualnie widzicie na ekranie. Jeżeli chcecie dołączyć do tego zacnego grona, link do zrzutki znajduje się w opisie.
Najważniejsze jest to, że Rafał Trzaskowski wygrał tę pierwszą turę.
Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma.
Na wieczór wyborczy Rafał Trzaskowski wybrał Sandomierz. To między innymi tam zwyciężył z Andrzejem Dudą pięć lat temu. Politycy nie rzucali się w oczy. Celowo. Kandydatowi mieli towarzyszyć mieszkańcy z różnych grup społecznych. Przekrój Polski. Połączenie tradycji z nowoczesnością.
I pytanie do sztabu, kto ma w to uwierzyć, że Rafał Trzaskowski jest tak samo jak Karol Nawrocki obywatelskim kandydatem? Przecież U Nawrockiego nikt to nie kupił, tak samo u Trzaskowskiego nikt tego nie kupi, że on jest pozapartyjny, nie jest współpracownikiem Donalda Tuska i on od tego rządu się odcina, chce być jego niezależnym recenzentem.
Ja poza Trzaskowskim nie widziałam żadnego kandydata, który by się nadawał na prezydenta.
Jestem mamą dwójki dzieci i zależy mi na ich przyszłości.
Przed chwilą się zapytałem, kto to kupi i ja tego nie zauważyłem, myślę, że nikt tego nie zauważył, więc T V N tutaj e, najpierw to zapowiedział, że tu są matki z dziećmi, normalni Polacy, nie politycy i teraz trzeba ich jeszcze pokazać, bo tyle włożyliśmy w to pracy, a nikt na to nie zwrócił uwagi.
Trzaskowski, co było oczywiste, wygrał we wszystkich dużych miastach. Do Sandomierza pojechał, by zabiegać o głosy Polski powiatowej.
W Polsce powiatowej mieszka większość Polaków.
Do nich kieruje słowa o współpracy i politycznym spokoju.
Rafał Trzaskowski idzie z pozytywnym przesłaniem. Skończmy z podziałami. Nie musimy się o wszystko kłócić.
Wyborcom Trzaskowski przypominał, że nie dlatego nie udało się zrealizować wszystkich obietnic z wyborów parlamentarnych, bo rząd nic nie robi, ale dlatego, że to prezydent z PiSu blokuje reformy.
Tak, ma to sens, że tak blokuje te reformy i dlatego nawet nie proponujemy, nie dopuszczamy ustaw pod głosowanie, nie przygotowujemy tych ustaw, bo prezydent i tak zablokuje. To jest to samo myślenie, po co żyć, jak i tak kiedyś umrzemy.
Dzisiaj musimy dokończyć to wszystko, co zapoczątkowaliśmy w dwudziestym trzecim roku. Musimy dokończyć zmiany. Ja będę prezydentem Rzeczpospolitej, który dopilnuje tego, żeby było przyspieszenie, żeby rozliczyć PiS.
Trzaskowski przekonywał, że wierzy w zwycięstwo i apelował o pełną mobilizację. Wieczór wyborczy właśnie się skończył, a kampania zaczyna się od nowa. Naprawdę od nowa, bo już wiadomo, że będzie zmiana kampanijnej strategii.
Wielkie brawa, Rafał Trzaskowski!
Prosto z Sandomierza pojechał do Tarnobrzegu na pierwszy wiec wyborczy w drugiej turze.
Zobaczcie, to jest ta różnica, bo mój konkurent się bawi na imprezie partyjnej, a ja jestem z wami.
Mówiąc inaczej, myślałem, że moja przewaga nad Nawrockim będzie trochę większa, więc nie mamy już co tracić czasu, więc kampanię do drugiej tury zaczynam już dzisiaj.
Na drugą turę Trzaskowski rusza z opowieścią o Polsce tolerancyjnej, zagrożonej przez powrót PiS do władzy i apeluje do rozczarowanych kobiet, by jeszcze raz mu zaufały.
Tego mi właśnie brakowało w tej kampanii, bo zawsze w każdej kampanii jest coś takiego, drogie kobiety, to wy wybierzecie. Pamiętajcie, żeby iść do urn i wybrać dobrze, wybrać naszego kandydata. I właśnie trochę w kampanii prezydenckiej tego nie było, ale już wiem czemu, bo teraz tą kartę magicznie wyciągamy w drugiej turze. Drogie kobiety, widzicie, zaraz będziecie mieli rząd PiSu, bo nie poszłyście na wybory.
Obiecałem, że będę walczył o prawa kobiet i dowieziemy to.
A tutaj czołg mi jedzie. Już wiem, czemu politycy nie mogą się cieszyć zaufaniem ludzi. Przecież wiadomo, że i tak politycy kłamią, naciągają, ale jeżeli czwartą kampanię z rzędu cały czas słyszę, że teraz już naprawdę, teraz już naprawdę to dowieziemy, No to śmiać mi się chce i nie dziwię się tym ludziom, co nawet średnio interesują się polityką, że ci politycy gadają, gadają, a i tak niczego nie zrobią.
W nowej odsłonie kampanii Trzaskowski musi też zmniejszać niepokoje swoich wyborców.
Ten łobuz jak wygra, to przecież ja od razu sprzedaję mieszkanie i wyjeżdżam stąd.
Walczymy.
Mobilizacja to jedno, drugie to ważne polityczne gesty, więc
Miałem to powiedzieć w jakimś innym filmie, nagrać, nie wiem, oddzielny odcinek, ale powiem to teraz, jak to padło. Najbardziej śmieszą mnie e, te osoby, które straszą. Gdzie ja teraz mam wyjechać? Boże, jak ktoś dojdzie do władzy, sprzedaje mieszkanie, wyjeżdżam. Na TikToku specjalnie pożyłem TikToka e, dzień po wyborach, żeby zobaczyć, jak troszkę wrzucę wszystkich do jednego worka. Julki na Twitterze płakały. Boże, jak mentzen i Braun mogą mieć takie poparcie? Wyjeżdżam, to jest brak szacunku do kobiet. Boże, przecież to nie jest demokratyczne. Jak wy możecie na, na kogoś takiego głosować albo kategoryzować, że my tutaj, ja w mieście żyję, to jest, to ma swoją nazwę, to jest za, warszawskie zapalenie opon mózgowych, gdzie tam ludzie, no Warszawa jest kompletnie inna niż cała Polska i oni myślą, że e, cała Polska to jest jak Warszawa. Wiecie, co jest najbardziej śmieszne? Że te osoby interesują się tydzień przed wyborami, tydzień po wyborach i one przez kolejne lata już nie interesują się polityką, ale wybierają nam rządzących, żeby później znowu przy kolejnych wyborach zagłosować, nie znając się, nie śledząc przez te lata tej polityki, a my, którzy śledzą tę politykę, i nie mówię, że my dobrze wybieramy, tylko my tę politykę cały czas śledzimy, nie od wyborów do wyborów, tylko cały czas śledzimy politykę i później musimy się użerać z ich wyborami, a oni tak ponarzekają, że już nie mogę żyć, wyjeżdżam, gdzie mogę wyjechać, może ten kraj, i oni zapominają o tym po dwóch tygodniach, przecież to i tak... Uważacie, że coś się zmieniło na przestrzeni tych dwóch lat, od kiedy nie rządzi PiS, tylko Platforma? No dla normalnego Kowalskiego praktycznie nic się nie zmieniło.
Trzaskowski wraca do Warszawy po ten obrazek. I bezwarunkowe wsparcie P S L u dla jego kandydatury.
Oj, już widzę, jak rolnicy z terenów wiejskich z Podlasia głosują na Rafała Trzaskowskiego.
Musimy powstrzymać marsz Donalda Tuska do jednowładztwa, tak mówi Karol Nawrocki. Zwraca się do doktora Mentzena, a właściwie do wszystkich wyborców Konfederacji. Mówi, to czas na uratowanie Polski. Bo też zaczyna już walczyć o głosy w drugiej turze. Podkreśla, że ma też ofertę dla środowisk lewicowych. Jakub Sobieniowski.
Tak, rzecznik PiSu próbował opisywać sondażowe wyniki pierwszej tury. To nie
I naprawdę dziwi mnie to, co zrobił pan Bochenek, ponieważ no, on musiał znać wyniki wcześniej, bo nie problemem było znać wyniki exit polu trochę wcześniej i on zapowi- zapowiada zwycięstwo, gol, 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 a jednak remis, a się okazuje, że na razie to jest takie dwa jeden dla Trzaskowskiego.
Nie było ani zwycięstwo, ani remis. Było i jest drugie miejsce.
Kosmetyczna różnica między mną a zastępcą Donalda Tuska.
Mówiąc o kosmetycznej różnicy i prezentując aż taką pewność siebie,
Do zwycięstwa!
kandydat PiSu już w tym pierwszym przemówieniu zaczął zabiegać o poparcie Sławomira Mentzena.
Do doktora Sławomira Mentzena i do wszystkich wyborców Konfederacji.
Jestem przekonany, że w drugiej turze poprzą także Karola Nawrockiego, który gwarantuje silną Polskę, bezpieczną, taką, która się będzie rozwijać.
To może być przeszkodą, jak kandydat Konfederacji opisywał sposób, w jaki Karol Nawrocki wszedł w posiadanie mieszkania należącego wcześniej do starszego, schorowanego sąsiada.
Oj, jakie to piękne. Żadnego słowa o Mentzenie, jak był materiał o Trzaskowskim. Tutaj jak są słowa o Mentzenie, to jest taki, no nie wiem, czy ktoś z wyborców Konfederacji ogląda fakty T V N-u, no ale po coś to muszą mówić i pokazują, jak Mentzen zareagował na mieszkanie Nawrockiego.
Zrobił rzecz absolutnie obrzydliwą. No wyłudził mieszkanie od starszej schorowanej osoby za nie nie płacąc. No zwyczajnie.
Po czymś takim Karol Nawrocki zdecydował się na to,
Panie doktorze, to spraw, to czas na uratowanie Polski.
by prosić o wsparcie, tylko że jednocześnie politycy PiSu na tym samym wieczorze wyborczym krytykowali Sławomira Mentzena.
Znam jego ludzi, którzy byli bardzo niezadowoleni z tego, co zrobił. I to nawet jego posłowie, ja już nie mówię o elektoracie, że przychodzili do mnie i miałem takie rozmowy. Także byli bardzo niezadowoleni z tego, co zrobił Sławomir Mentzen.
To
Tylko myślę, że Rafał Trzaskowski będzie miał troszkę inną strategię, ponieważ on nie będzie walczył o wyborców Sławomira Mentzena, Grzegorza Brauna czy Adriana Zandberga, tylko będzie obrzydzał wyborcom Mentzena, Brauna i Zandberga, Karola Nawrockiego, żeby, bo wie, że jest mała szansa, że na niego zagłosują, to jak na niego nie głosują, to żeby chociaż nie głosowali na Nawrockiego i wtedy jest szansa na wygraną Trzaskowskiego.
Został prezydentem, a ja państwu coś powiem.
też ukłon w kierunku Konfederacji.
Ja nie mam swojego szefa partyjnego.
Karol Nawrocki próbował przekonywać, że jest niezależnym i obywatelskim kandydatem, chociaż sam przed pierwszą turą nazwał się decyzją Jarosława Kaczyńskiego. I wczoraj prezes PiSu był przy tym, jak rzecznik PiSu obwieszczał zwycięstwo Karola Nawrockiego, który zajął drugie miejsce, chociaż z takim dobrym wynikiem Jarosław Kaczyński był zadowolony z tego, jak jego kandydat wykonał plan.
I znowu Jarosław Kaczyński ma tego nosa do polityki. Można nie lubić Tuska i Kaczyńskiego, ale nie można im odmówić tego, że znają się na polityce, no bo Tusk wrócił w dwudziestym trzecim roku, wygrał wybory. Tutaj Kaczyński wystawia Karola Nawrockiego, którego nikt nie zna i był skazany na pożarcie, że zrobi słaby wynik, być może nie wejdzie do drugiej tury, a tutaj robi prawie trzydzieści procent w pierwszej turze.
Bardzo zadowolony.
Plan całkowicie wykonany.
Karol Nawrocki o tym nie mówił, ale wśród polityków PiSu radość wywołał także ten wynik, to osiągnięcie Grzegorza Brauna.
Ten wynik Brauna jest dla mnie bardzo dużym zaskoczeniem, ale to otwiera szansę dla Nawrockiego.
Tak dla przypomnienia, to Grzegorz Braun nie krytykuje Rosji, za to krytykuje Żydów, Niemców i Anglosasów, czyli Amerykanów też. Cały Zachód. To on w pigułce.
I tak jak mówiłem, to będzie taktyka Rafała Trzaskowskiego na najbliższe dwa tygodnie, nie żeby zachęcić wyborców Mentzena i Brauna do siebie, tylko żeby zniechęcić ich do Nawrockiego.
Wyborcy nie głosowali na Grzegorza Brauna tylko dlatego, że on użył gaśnicy.
Ale dlatego, że jest antysemitą na przykład.
No ale jest antyunijny.
Antyukraiński do cna.
No, Część naszego elektoratu też taka jest.
Na wieczorze kandydata, który przekonuje, że jest obywatelski, był także Antoni Macierewicz i tak reagował na pytania o Grzegorza Brauna, bo trudno to nazwać odpowiedzią.
To robiliśmy i będziemy robić.
Grzegorz Braun nie krytykuje Rosji.
Proszę, o kim pan mówi?
Grzegorz Braun nie krytykuje Rosji.
Rozumiem. To niech pan mówi o tym dalej.
To mówią politycy PiSu o Grzegorzu Braunie i Karolu Nawrockim. Rosja, która się podoba Grzegorzowi Braunowi, panu się podoba?
Ale weźmy pod uwagę tylko taką rzecz. Jacy ludzie głosują na Brauna, właśnie o takich skrajnych poglądach. I kogo mają teraz do wyboru? Mają do wyboru Nawrockiego.
My nie chcemy Unii Europejskiej, która mówi nam, jak mamy się ubierać, jak żyć.
Rano Karol Nawrocki tak kontynuował kampanię w rodzinnym Gdańsku. Później pojechał do Bydgoszczy. Jakub Sobieniowski, Fakty.
Tak jak widzieliście, widzieliśmy dwa identyczne materiały, które rzetelnie przedstawiły sylwetki dwóch kandydatów, e, dwa wieczory wyborcze. To nie tak, że w pierwszym o Trzaskowskim czuliśmy taką aurę zwycięstwa, prezydenta, wodza narodu polskiego, a w drugiej tylko spróbujcie zagłosować na tego Nawrockiego. W momencie, jak kończę nagrywać ten film, Rafał Trzaskowski zapowiedział, że przyjdzie do Sławomira Mentzena na rozmowę. Być może podpisze tą deklarację, zobaczymy, więc trochę cofam swoje słowa, chociaż i tak dalej podtrzymuję je, że to raczej będzie atak, żeby nie głosować na Nawrockiego i na Trzaskowskiego, niż zachęcenie wyborców Sławomira Mentzena czy Grzegorza Brauna, żeby głosowali na niego. A w jutrzejszym materiale zobaczymy, jak T V N odniósł się do wyniku wyborczego Sławomira Mentzena i Grzegorza Brauna. Z tego miejsca zapraszam Was już w piątek na transmisję na żywo z debaty pomiędzy Rafałem Trzaskowskim a Karolem Nawrockim tutaj na kanale. Standardowo zrobimy bingo, porozmawiamy przed debatą, porozmawiamy po debacie, być może kogoś zaprosimy. A ja dziękuję sponsorom dzisiejszego odcinka, których aktualnie widzicie na ekranie. Jeżeli chcecie dołączyć do tego zacnego grona, link do zrzutki znajduje się w opisie.